Szybko podniósł ten kij. Moi drodzy, to jest wielka chwila. Otóż na kanale Helixa MCSQUAD pojawiła się nowa seria fabularna. Ja specjalnie po to, żeby móc podzielić się wrażeniami z wami na żywo, nie byłem na pokazie przedpremierowym. Generalnie wcześniej zalecam samemu obejrzenie sobie odcinka i dopiero później zobaczyć sobie, jakie były moje odczucia. Ustawiamy sobie 2K i lecimy.
Tak jak mówiłem, wszystko płonie i zdaje się, że nikt nie jest w stanie nad tym zapanować. Istny chaos. Ludzie walczą o przeżycie. Niestety, już stąd uciekać. Mówił Michael Harris z Drakus TV. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy Ci za tę relację. A teraz przenosimy się z
To się nazywa praca w telewizji za kulisami.
Władze ogłosiły apokalipty. Zakorkowace że coraz więcej.
Fajne światło. Kiedy siedzisz w kinie na dobrym seansie. O Jezu.
Nie cierpię takiej szmiry.
<laughs> Samokrytyka.
Nie mam drobnych. No tak.
Co to się dzieje, kiedy podczas APO ci się nudzi? Czytając wcześniej scenariusz, szczerze powiedziawszy, spodziewałem się kompletnie innego montażu.
Życie odrobinę się zmieniło. Chociaż w sumie może zawsze takie było. Sam już nie wiem.
Dialog z trailera.
Jej, jeszcze popitka.
Ja też zauważyłem tą puszkę. Możesz mi ją oddać?
Wybacz, byłem pierwszy.
No tak. W takim razie do widzenia panu.
Zapewne tak wyglądałaby rozmowa w cywilizowanym świecie. Tylko że to nie jest cywilizowany świat.
Ja też zauważyłem tą puszkę. Możesz mi ją oddać?
To jest głos tego typa z Last Daysa.
Lepiej to odłóż, chłoptasiu. Oddawaj!
Daj się zastanowić! Zastanowiłem się. Gówno dostaniesz.
Jest moja.
Szybko podniósł ten kij.
Będziesz błagał o śmierć.
O w mordę, już po mnie.
Chwila. To. Krew na pisuarze. Nie przypominam sobie, żeby faceci mieli okres.
Naćpany jakiś. Weź go odjeb.
O, Joker.
Dobra, zdychaj.
Jim! O ty szmato! Uff, uff, uff. Czekaj!
Te światła były mało naturalne. Zły tryb warstwy był tutaj włączony. Przed chwilą był strasznie niski balans bieli, a tutaj taki wysoki. Z zimnego na ciepły, to troszeczkę tak...
A?
Pies już do połowy w piachu. He, he, he.
Wychudzony. Od dawna nic nie jadłeś, co?
Zniknął mi kij z ręki.
Chyba mam halucynacje.
Mam wrażenie, że miejsca zakończenia odcinków zostały zmienione względem tego, co czytałem wcześniej. No dobra, jakie moje pierwsze odczucia były? No, typowe jak na Helixa, charakterystyczny montaż, efektowne sceny, ciekawie zrobione walki. Na razie po pierwszym odcinku nie będę się co do całokształtu wypowiadał. Zobaczymy, jak będzie następnym razem. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się przy następnym odcinku. Zapewne z tego, co ogarnąłem, będzie za tydzień.